3 maja jest Dniem Konstytucji Narodowej. Z tej okazji w Zespole Szkół nr 7 na osiedlu Zwycięstwa odbyła się uroczystość upamiętniająca ważną dla Polaków datę. 30 kwietnia uczniowie Szkoły Podstawowej nr 12 odpowiednio uczcili kolejną rocznicę uchwalenia Konstytucji.
Myślę, że to dla tej grupy wiekowej, która dzisiaj akurat obchodziła tę uroczystość, czyli dla szkoły podstawowej, no to jest trudny temat, bo i konstytucja, i zagadnienia z tym związane raczej dla tych maluchów są trudną sprawą, ale wszystko, co jest związane wokół, czyli kwestia symboli, tradycji i ceremoniału także szkolnego, to są bardzo ważne rzeczy, ponieważ no, myślę, że szkoła obecnie zostaje już takim jedynym miejscem, gdzie uczy się tego. No, w rodzinach się zapomina, nie rozmawia się o tym, ewentualnie jest to zdawkowo jakoś tłumaczone. I szkoła to jedyne miejsce, gdzie możemy kontynuować i wychowywać dzieci właśnie w tym patriotycznym duchu.
Zespół Szkół nr 7 już od najmłodszych klas propaguje postawy patriotyczne.
Zaczyna się to już, powiedzmy, od kwestii zajęć związanych z bohaterami tymi pozytywnymi tej epoki na przykład, takimi, które można zastosować podczas lekcji, wykorzystać ich, powiedzmy, przygody, życiorysy w tym, żeby zapoznać ich z tym faktem. A druga kwestia to jest taka, o której już wspominałem, no chociażby dla najmłodszych wykonywanie flagi, rozmowy o tym, jak ona wygląda, dlaczego, co symbolizuje, no to są bardzo ważne sprawy i czym starsi, tym tych zadań jest więcej związanych na przykład z tą naszym patriotyzmem i ceremoniałem. I no, dzieciaki poznają to na lekcjach przy okazji bardzo różnych sytuacji wychowawczych i takich dydaktycznych.
Integralną częścią edukacji i wychowania jest tutaj edukacja patriotyczna. My, nauczyciele, zdajemy sobie sprawę, że to są trudne tematy dla dzieci, szczególnie tych młodszych, a musi się to znaleźć na każdym etapie edukacji. Stąd preferujemy tutaj metody i formy aktywności, w których włączamy dzieci.
Uroczystość uchwalenia Konstytucji 3 maja miała określony cel. Szkoła chciała pokazać uczniom, że bycie Polakiem jest powodem do dumy.
Uroczysty dzień, który przygotowały dzieci z klasy trzeciej, a pozostałe dzieci brały też aktywny udział w tym, przygotowując się na lekcjach, rozmawiając o tym na lekcjach.
No i myślę, że troszeczkę nam się udało powiedzieć dzieciom, przekazać, co jest tutaj bardzo ważne w tych świętach, które się zbliżają. Mamy nadzieję, że święta trzeciomajowe nie będą kojarzyć się tylko dzieciom z dniami wolnymi od szkoły, ale z ważnymi momentami w życiu każdego Polaka. No bo patriotą to my się nie rodzimy, tylko patriotą my się potem stajemy.
Tematy związane z patriotyzmem mogą być trudne dla uczniów podstawówki. Szkoła chce wprowadzać dziecko w świat tożsamości narodowej krok po kroku.
Uczestnictwo w apelu, rozmowy na lekcjach, poznawanie piosenek, symboli narodowych na każdym szczeblu edukacji naszej, i przedszkolacy, i zerówki, i w klasach pierwszych, i potem na historii, na lekcjach też dzieci o tym rozmawiały. I myślę, że udało nam się tutaj osiągnąć ten cel, bo wiemy, że te tematy są trudne, ale bardzo ważne, bo każdy z nas jest Polakiem i żeby nasze dzieci nie dziwiły się, dlaczego tyle flag <laughs> pojawiło się za chwileczkę na oknach i na balkonach, tylko wiedziały dlaczego.
Chcieliśmy jakoś pokazać tą konstytucję i no, żeby dzieci niektóre z młodszych klas zrozumiały to, co tam.
I co przygotowaliście?
Przygotowaliśmy przedstawienie, w którym była mowa o tym, że konstytucja jest ważna rzecz, że trzeba szanować godło i symbole narodowe.
Takie spotkanie z historią naszego kraju dla uczniów Szkoły Podstawowej nr 12 było z pewnością niezwykle ciekawe. Tego typu uroczystości w przystępny sposób pokazują najmłodszym, czym tak naprawdę jest patriotyzm.